Ryś Król Puszczy to film ważny dlatego, że pokazuje przyrodę, która jest obok nas. Zazwyczaj oglądamy emocjonujące kino przyrodnicze, które pokazuje Afrykę, Azję, zwierzęta, które tak naprawdę możemy zobaczyć tylko w zoo. Warto młodym odbiorcom uświadomić, że przecież nasz świat, nasze lasy, które są bardzo podobne do tych na pograniczu francusko-szwajcarskim, również są fascynujące, również mogą być pasjonujące. To, co tam żyje, też jest bardzo ciekawe. A poza tym jest to film, który ukazuje skomplikowanie przyrody, który pokazuje, jak bardzo ekosystem jest wrażliwy, jak każda rzecz, każde stworzenie ma w nim swoje miejsce. I okazuje się, że ryś jest konieczny do przetrwania tych lasów. Ryś jest drapieżnikiem. Ryś zjada inne zwierzęta, ale okazuje się, że bez niego las nie może się odradzać, bo roślinożerne zwierzęta zjadają ten las w nadmiarze. Dlatego drapieżnik też musi w takim lesie istnieć. Człowiek doprowadził kiedyś do jego wyginięcia, teraz człowiek stara się przywrócić rysia tym lasom i wraz z twórcą filmu możemy się temu przyglądać i razem z nim możemy się nad tym wszystkim zastanawiać. Warto ten film zobaczyć i warto potem się zainspirować, może wyruszyć na własną wyprawę do polskich lasów, choćby w poszukiwaniu śladów rysia.